Hejka, miło Was tutaj widzieć w kolejny poniedziałek. W końcu stwierdziłam, że nagram reading vloga. Mam nadzieję, że mi się on uda. Przed chwilą właśnie skończyłam nagrywać TBR, więc po 2 tygodniach pewnie dopiero widzicie ten film, bo chcę go dopracować, zobaczymy, czy mi się uda, jak mi się uda, wiecie, ja jeszcze nie jestem w tym dobra. Więc tak, w tym TBR-ze stwierdziłam, że przeczytam tylko jedną książkę i to będzie, uwaga, tutaj wyjmę, będzie to Stags. Jedyne, co wiem o tej książce, to to, że główna bohaterka dostaje zapewne zaproszenie, które jest tutaj właśnie z tyłu pokazane. Jest napisane, że to jest trailer. Jest napisane z przodu 9 uczniów, 3 krwawe sporty, 1 śmiertelny weekend. Z tego co wiem, to Stags to jest nazwa szkoły, do której uczestniczą osoby w tej książce. I jest zaproszenie na Justitium, coś takiego. I to tyle. Tyle wiem o tej książce, więcej nie chcę wiedzieć, nic o niej nie czytałam. Mam nadzieję, że będzie super, zapowiada się bardzo fajnie. Mam nadzieję, że mi się spodoba, a teraz po prostu zacznijmy tego vloga.
Hejka, witajcie wieczorem. Wcześniej po prostu nie miałam czasu nagrać żadnego update'u, lecz w końcu jestem na wieczór. Tak, udało mi się przeczytać Stacks 200 stron i książka naprawdę zapowiada się w porządku. Tylko najgorsze jest to, że pierwsze zdanie, już wam je czytam, brzmi: wygląda na to, że zamordowałam człowieka. I no jakby mam już zdradzoną fabułę, więc tak średnio trochę moim zdaniem, że nie mam zaskoczenia, tego elementu właśnie zaskoczenia. Ale o czym jest ta książka? No to tak, są ludzie średniowiecza, którzy zapraszają trzy osoby z Stacks, czyli szkoły, w której są ci uczniowie, na wydarzenie.
W którym rozgrywają się trzy sporty. Już Wam mówię jakie. Jest to polowanie, strzelanie i wędkowanie. Aktualnie jestem na strzelaniu, jeszcze nic się ciekawego nie wydarzyło, ale w pierwszym sporcie wydarzyła się pewna sytuacja, przez którą jedna z tych trzech osób ma traumę. Nie chcę Wam zdradzać, jaka to jest sytuacja, żeby nie było spoilera, ale wydaje mi się, że to takie cienkie. Ogólnie klimat jest taki fajny, średniowieczny, bardzo mi się podoba w ogóle ten klimat. Główna bohaterka Greer też jest bardzo w porządku, jest fajna, da się przywiązać do niej, ciągle wspomina jakieś tam rzeczy w związku z filmami. No, na razie jest chyba w porządku. Jutro się do Was odezwę jeszcze z następnym update'em. Jutro też już będę szła na wolontariat, który pewnie dostaniecie parę urywek, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Więc do usłyszenia w następnych klipach.
Czasu past perfect continuous używamy, gdy mówimy o wydarzeniach lub czynnościach ciągłych, które zdarzyły się w przeszłości i które skończyły się w momencie, o którym mówimy lub krótko przed nim. Na przykład, before
Jest jakaś pierwsza w nocy już, więc ja na dzisiaj idę spać. Jutro się do Was odezwę jeszcze przed wolontariatem, bo idę dopiero na 16 na niego, do 20. I tak, i pewnie jutro do tej 16 jeszcze coś przeczytam. A następnie pokażę Wam właśnie ten wolontariat. Więc dobranoc na dzisiaj. Mua. Siema, witajcie w kolejnym dniu. Ja właśnie się ubrałam na Runmageddon, przyjechała już moja koleżanka. Właśnie to jest już powiedziane, że idę właśnie na Runmageddon, zobaczymy. Dzisiaj będę na biurze zawodów, tam zobaczycie przebitki, co dokładnie robimy. Dzisiaj jest piątek, jest godzina 15:45, za 15 minut już muszę tam być, więc ja się zbieram. Dzisiaj jeszcze nic nie przeczytałam, dopiero wieczorem się do Was odezwę, więc pa, patrzcie na te przebitki i wracam do Was wieczorem.
Hej, no my właśnie skończyliśmy już robotę i aktualnie idziemy na żarcie, zobaczymy, co dostaniemy. Miejmy nadzieję, że to będzie dobre. Hejka, już jestem w domu po tych 4 godzinach i jeszcze po jedzeniu. Wpadliśmy z moją przyjaciółką do kolegi. Uraczył nas tostami, bardzo <laughs> mu dziękujemy, były pyszne. No niestety to jedzenie nie było dobre. Tak jak właśnie mówiłam na wcześniejszym klipie, że mieliśmy nadzieję, że będzie dobre, bo byliśmy obie głodne. Ale okazało się, że to ryba, a żadna z nas nie lubi ryby. Niestety, więc no, dziękujemy bardzo naszemu koledze za pyszne tosty. Ja przeczytałam tylko 20 stron, więc w sumie to nic. Więc nie będę robiła update'a. Jutro mam zbiórkę o 5:50, a ja wstaję codziennie o jakiejś 10, więc będzie ciężko. Jest teraz 22 około i ja lecę spać. Jutro będzie się więcej działo niż dzisiaj, bo dzisiaj to bardzo mało osób było na tym Runmageddonie i no, a jutro będzie się dziać. Jutro pokażę wam więcej, więc dobranoc.
Hej, już jest godzina 5, chyba 20. Ja dopiero wstałam, więc tak, spadam się szykować, więc wracam, jak będę przyszykowana.
Puf, ja już jestem na dworze i jestem ubrana, jeszcze nie rozbudzona, ale mam nadzieję, że leciutki spacerek spóźniona mnie <laughs> rozbudzi, bo powinnam być tam za 2 minuty, więc no, ja szybko pędzę i tutaj pewnie wlecą jakieś teraz przebitki.
Siema, my na dzisiaj już skończyliśmy. Ten dzień był giga męczący, był no straszny. Mnie cały dzień bolał brzuch. Od mniej więcej 10 rano do 17 był giga męczący, bardzo było ciężko. A teraz właśnie lecę na pizzkę, na pocieszenie na koniec dnia. I pójdę spać, bo jutro chyba kolejny dzień. Jeszcze pomyślę, czy nie zrezygnuję, bo serio było ciężko, ale myślę, że zostanę. Więc trzymajcie się, może jeszcze się później odezwę, bo no nic nie czytałam, dopiero właśnie wróciłam z tego Rammagedonu. Wydaje mi się, że jeszcze odezwę się, bo będę dzisiaj jeszcze czytać jakieś 50 stron, to zawsze, zawsze jakiś update'cik zrobię mały. To do usłyszenia później. No hejka, ja już w domu, najedzona i szczęśliwa. Tak jak mówiłam wcześniej, że nie wiadomo, czy jutro pójdę, no to pójdę, pójdę, pójdę. Po prostu chodzi o fakt, że dzisiaj po prostu bolał mnie strasznie brzuch cały dzień i no nie dawało się nic robić, tak mnie ściskało w klatce, tak jakby uciskało strasznie i no, zmęczona, ale szczęśliwa po całym dniu. Jutro z nową energią idziemy na kolejny dzień wolontariatu. Miejmy nadzieję, że będzie super, że nie będzie tak męcząco jak dzisiaj, że nie będzie mnie nic boleć. O, może to będzie lepsze określenie. I tak, ja się odezwę pewnie dopiero po wolontariacie.
I już podsumowuję <laughs> tego vloga. No, w międzyczasie coś czytam, żeby nie było, że nic nie czytam. Czytam, czytam tak po 20 stron i po prostu już na koniec opowiem o całej książce. O tak ciężko troszkę już tak wplatać między te wszystkie filmiki, jeszcze dodatkowo rozmowę o książkach, więc czekajcie na jutro, będzie super na jutro. I tak, i już mi się plącze język, nie wiem, co mówię, jestem taka zmęczona. Więc po prostu do jutra. No hejka, jest poniedziałek, godzina jakaś 14 i ja przyszłam zakończyć w końcu tego vloga i trochę wam poopowiadać o tym wszystkim, co się tutaj działo. Więc tak, najpierw podsumowując ten wolontariat, uważam, że było bardzo ciężko, ale no fajne doświadczenie, tak? Ja byłam na tym wolontariacie w Runmageddonie już siódmy lub ósmy raz, więc jakby byłam świadoma tego, co tam się będzie dziać.
No, taki jeden z gorszych moich wolontariatów w związku właśnie z tą organizacją, ale no, zawsze jakaś przygoda, tak? Was też również zachęcam do tego, żebyście brali udział w wolontariatach, jak nie na tym biegu, to na jakimś innym, bądź w ogóle związane z czymś innym niż z organizacją eventów, w sensie eventów sportowych. No tak, a może teraz podsumowujmy w końcu książkę. Czy mi się udało skończyć? Tak, udało mi się. Gdzieś tam pomiędzy tym wszystkim czytałam ją i doszłam do wniosku, jak ją już przeczytałam, że trochę mnie zawiodła, ale fajnie się ją bardzo czytało. Plusami tej książki na pewno jest to, że ma bardzo fajny taki klimat takiego właśnie myślnictwa, tego polowania. Fajne to jest właśnie pod tym względem. Czuć to bogactwo, czuć, że jest się w takim średniowieczu. Fajnie jest też, że tak w sumie do końca nie masz pojęcia, co się stanie, bo to, że na pierwszej stronie jest o tym, że bohaterka zabiła człowieka, to jest napisane, ale nie wiesz jak i tak dalej. I w sumie coraz ciekawiej jest. Ale ta książka ma tak dużo minusów i to jest najgorsze. Dlaczego? Koniec, w ogóle zakończenie było tragiczne. No, spodziewałam się czegoś innego, myśląc, że główna bohaterka zabiła człowieka, tak? A dostajemy taką klapę. Słabe są też te sytuacje, które jakby z tych trzech sportów, które jakby dzięki nimi ta trójka ludzi, którzy zostali zaproszeni właśnie na to wydarzenie, dowiaduje się coraz to nowych rzeczy. One są słabe, nie podobają mi się w ogóle. No właśnie, szkoda, że ja mam jakiś fenomen w tym lutym. Mam nadzieję, że to się zmieni w następnych miesiącach, że przypada mi taki <laughs> fenomen, że czytam tylko książki, które do 200 strony są kozackie, super, tak fajnie się je czyta, a potem zakończenie na 100-150 stron ostatnich jest tak słabe. Wkręcam się w fabułę, wkręcam, wkręcam i nagle dostaję taką klapę. No szkoda. Polecam ją przeczytać tak dla siebie, żeby zobaczyć, co się samemu o niej uważa. Oceniłam ją na 4 gwiazdki, nie wiem, czy nie zmienię tego na 3, bo chyba aż tak mi się nie podobała. Więc tak, no chyba 3. 3 gwiazdki to będzie idealnie, no bo mówię, do 200 strony można bardzo dobrze się wkręcić, później jest sama klapa.
I tak, na ten moment zakończę tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał cały ten vlog, że był ciekawy. Było parę właśnie przebitek związanych z tym wolontariatem, może Was zachęci do brania udziału w tym wszystkim. W ogóle otoczka całego tego wolontariatu, mówię akurat tutaj o biegu sportowym, w sensie wolontariacie sportowym. Uwielbiam takie wolontariaty, one są super. Sama lubię jakby brać udział w czymś takim. Oj, przepraszam, <laughs> to mój kot. Raz już też sama biegłam i właśnie dzięki temu, że byłam na tym wolontariacie, w ogóle zmieniłam swoje nastawienie. Oj, przepraszam, ogon mojego kota. Zmieniłam nastawienie do właśnie sportów, zaczęłam biegać. <laughs> Zaczęłam biegać i brać udział właśnie w takich imprezach, więc serdecznie Wam polecam. Może być trochę zmieniony kadr, bo mi kot wchodził ciągle w ekran. Więc tak, już Was żegnam. Do następnego poniedziałku. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że miło spędziliście te około 30 minut. Więc tak, miłego dnia dalszego albo dobranoc, nie wiem, kiedy to oglądacie. I do zobaczenia za tydzień. Pa!